Witamy serdecznie. Niedziela zbliża się wielkimi krokami. Godzina dziewiętnasta trzydzieści to dla wielu taka godzina magiczna, godzina zero, rewanżowy pojedynek pomiędzy Fogo Unią Leszno a wrocławską Spartą na stadionie Smoczyka. Mecz o złoto, a z nami prezes Sportowej Spółki Akcyjnej Unia Leszno Piotr Rusiecki. Witamy serdecznie.
Witam serdecznie.
Czy rzeczywiście tak atmosfera gęstnieje przed tym meczem finałowym, że z godziny na godzinę te emocje są coraz większe?
No dokładnie tak, to zawsze tak jest, że przed tymi playoffami to już się tutaj zmienia stawka i, i te emocje są zdecydowanie większe i, i stres, i nerwy, i wokół tego wszystkiego i trzeba to wszystko ładnie, pięknie dopilnować, żeby, żeby w tą niedzielę można było po prostu pojechać jak najlepiej.
Piotrze, są oczywiście hura optymiści. My też chcielibyśmy już zawieszać te złote medale na szyjach żużlowców leszczyńskich byków, no ale do, do odjechania uświadomimy sobie, jest piętnaście wyścigów i cztery punkty przewagi, to i dużo, i mało.
No dokładnie tak, także mamy kolejne piętnaście biegów, suma to jest e, łącznie trzydzieści biegów i te trzydzieści biegów trzeba rozstrzygnąć na swoją, na naszą korzyść. E, Nie jest to proste zadanie, wiemy dobrze, że Wrocław e, bardzo dobrze spisuje się w Lesznie zawsze co roku i, i, i no, no mamy z tego tytułu pewne też swoje wątpliwości, no może nie wątpliwości, ale troszkę na pewno wiadomo, że, że podchodzimy do tego bardzo, bardzo mocno poważnie.
Pierwszy krok został zrobiony, zwycięstwo we Wrocławiu jest i taka lekka przewaga psychologiczna na pewno też.
No jest zwycięstwo czteropunktowe, nie jest to może mega duża zaliczka, ale jakaś tam jest, zawsze będzie troszeczkę nam lżej z tą zaliczką jechać od początku ten mecz. Ale to jest tylko te cztery punkty, to, to praktycznie jeden czy dwa biegi można, można gdzieś tam doprowadzić do, do remisu i zabawa się zaczyna na nowo, także tutaj bym naprawdę przestrzegał przed hura optymizmem już dzisiaj i, i, i poczekajmy do tego, co będzie się działo między dziewiętnastą trzydzieści a dwudziestą pierwszą.
Na pewno dodatkowym atutem jest też wypełniony po brzegi leszczyński stadion, bo biletów już od dawna nie ma.
No, dokładnie tak, no kibice tutaj jak zawsze w Lesznie przy okazji takich meczy nie, nie zawodzą nas i bilety już praktycznie na kilka dni przed finałem rozeszły się w całości, nie ma już żadnych biletów w tej chwili. Myślę, że atmosfera na stadionie i poza stadionem może być naprawdę bardzo gorąca.
Można śmiało powiedzieć, że tym wydarzeniem żyje cały region?
No, dokładnie tak. Tam gdzie się pojawiam ostatnie dni, to wszędzie są jakieś rozmowy, właśnie zapytania, a to, to i w Kościanie, i w Olsztynie, gdziekolwiek jestem, to, to, to jest aż miło.
Czyli cały region tym żyje. Oczywiście mocno ściskają wszyscy kciuki za Leszczyńską Unię. No ja spotkałem się też z opiniami takich osób, które na co dzień nie interesują się żużlem, ale o tym, że leszczyńskie byki jadą o złoto, wiedzą.
No dokładnie tak, także to jest taki może nawet ten finał nie jest tylko i wyłącznie dla kibica żużlowego, bo, bo region żyje cały i, i kibic żużlowy, i kibic niezwiązany z żużlem. Wszyscy się tym interesują. Co prawda też trzeba powiedzieć, że to jedziemy trzeci raz pod rząd tutaj w finale i, i o tak wysoką stawkę i mamy szansę taką, żeby, żeby przejść do, w jakiś sposób do historii i zdobyć ten, ten puchar na własność, pierwszy raz, który jest teraz nowy.
No właśnie podkreślmy, że to tak właśnie będzie wyglądało w tym roku.
I na pewno będziemy się starali, żeby to uczynić.
Co zrobić, aby troszeczkę opanować ten stres? Byłem wczoraj na treningu leszczyńskich byków. Piotr Baron mówi, że takim sposobem jest jakieś zajęcie dla zawodników. Trening, no wiadomo, trening jak trening, no ale trzeba się na nim skupić, trzeba pomyśleć troszeczkę o czymś innym, aniżeli o tej niedzieli, o tym decydującym starciu.
No, nie, chłopcy tutaj potrafią sobie radzić ze stresem. Mamy tutaj naprawdę dobrą drużynę, która, która już wiele takich bardzo wysokich meczy, o, o dużą stawkę, o dużą rangę meczy już odjechała w swoim życiu. I myślę, że tutaj większego stresu akurat z tym nie ma, no ale wokół, wokół tego wszystkiego to nie tylko zawodnicy są, do tego meczu się przygotują, bo to trzeba i, i tor przygotować odpowiednio. Pan Janek tutaj działa nad tym, pilnuje i Piotr Baron, i, i Tomasz Skrzypek, i wszyscy są zaangażowani, cały klub. Naprawdę pracujemy w pocie czoła.
Też spoglądamy oczywiście na Cardiff, bo tam jutro kolejne, przedostatnie już Speedway Grand Prix dwóch reprezentantów leszczyńskich byków. Oczywiście wrocławianie też tam mają swoich, ale to już jest ich problem.
Dokładnie tak, Wrocław ma trzech zawodników, my mamy dwóch, no i wiadomo, że tutaj e, mam już sygnał od Emila, że doleciał, no szczęśliwie, ale jeszcze musi tutaj wrócić, wrócić, tak, jak Janusz Kołodziej i, i Emil Sajfutdinow muszą, muszą wrócić.
Wrócić.
Mają chłopcy zarezerwowane po dwa bilety w razie, w razie W. Ja jeszcze patrzę za kolejnym takim, załóżmy już ostatniego ratunku, deski, deski ostatniego ratunku, żeby, żeby naprawdę tutaj gdzieś nie polec na przykład logistycznie.
Wiemy, że to trzeci finał, wiemy, że walczymy o trzecie złoto z rzędu, ale to też dla dwóch zawodników taki mecz ostatni w gronie juniorów. Mam tu na myśli Bartka Smektałę i Maksyma Drabika. No można powiedzieć takie znakomite uwieńczenie tej kariery juniorskiej.
No, no jako ligowe mecze to na pewno tak, to są ich ostatnie jako, jako juniorzy i jest to wiadomo, spotykają się, można powiedzieć, że spotyka się trzech najlepszych juniorów Polski w tym momencie. Jest to Dominik, jest to Smyk i, i, i Drabik. I dwójki z nich już w przyszłym roku nie zobaczymy jako, jako, jako juniorzy, zostaje tylko Dominik i myślę, że ta nasza, nasza formacja juniorska dalej będzie, będzie mocna.
Nieco gorzej we Wrocławiu pojechał Brady, no mocno <laughs> gorzej. Natomiast wczoraj w meczu Ligi Angielskiej w czterech wyjazdach na tor jedenaście punktów. To chyba taki dobry prognostyk, co prawda no nie można między Ligą Brytyjską a meczem finałowym w Polsce stawiać znaku równości.
Drodzy Państwo, to nie ma tak, że w takiej silnej drużynie, jaką jest dzisiaj Unia Leszno, zdobywającej średnio powyżej pięćdziesięciu punktów na każdy mecz, nie ma opcji, żeby wszyscy punktowali bardzo wysoko. Oczywiście ten mecz był dla Brady'ego bardzo nie, nieudany i nie powinien przywozić zerówek. Dla niego takim celem minimum zawsze jest ten jeden punkt przywieźć, żeby, żeby ten bieg był minimum zremisowany lub wygrany. A w tym, tym przypadku no niestety się to nie udało. No, gdzieś tam popełnił błędy, sam się do tego przyznał. Eee, mam nadzieję, że jutro będzie zdecydowanie lepiej.
W niedzielę.
Przepraszam, w niedzielę.
Tak przeskakujemy, bo tak rzeczywiście tak zbliża się ten termin wielkimi krokami. A jak to od kulis wygląda? Kiedy pojawia się komisarz toru? Czy to będzie w niedzielę? Czy jakiś status meczu zagrożonego chyba nie ma, no bo wszystko jest okej.
Póki, póki co nie ma, pogoda, pogoda jest fajna na, na weekend, także myślę, że tutaj zagrożonego meczu nie mamy.
Przygotowujemy tor według naszych tutaj zasad i reguł. Komisarz oczywiście będzie na pewno od samego rana, sędzia też i, i jury, całe się zbiera już gdzieś tam wczesnym popołudniem, przed południem, także jesteśmy gotowi od samej, od samej godziny, od samej godziny porannych w niedzielę.
No tak się składa, że sędzia ten sam, który sędziował we Wrocławiu, Krzysztof Mejze, a
No, bardzo profesjonalnie sędziuje, także jest okej.
tak. I komisarz toru też z żużlowym doświadczeniem, bo Jacek Woźniak.
Dokładnie tak, także tutaj uwag nie mamy.
Piotrze, kibice też już wybiegają troszkę w przyszłość. Co ze składem leszczyńskich byków na ten nowy sezon dwa tysiące dwudziesty?
E, powiem tak, nad składem e, to jeszcze my pracujemy, nie, nie chciałbym dzisiaj w ogóle się wypowiadać na ten temat, bo, bo przed nami jest e, póki co ten mecz finałowy i my się skupiamy na tym, a co będzie dalej, zobaczymy po niedzielę, po niedzieli i, i, no i poinformujemy wszystkich na pewno.
Piotrze, na wiosnę wielu mówiło, że ach, Unia Leszno jedzie w tym samym składzie, nie ma dopływu tej świeżej krwi, gotują się we własnym sosie. To się nie potwierdziło. Czy zatem pójdziemy za ciosem i ten skład na dwa tysiące dwudziesty mógłby być też taki sam?
Tak jak powiedziałem, Michale, na razie o składzie nie będziemy rozmawiać.
Oczywiście zapraszamy wszystkich kibiców, no właściwie na stadion, tych, którzy mają wyłącznie bilety.
Oczywiście, że zapraszamy wszystkich tych, którzy mają bilety oczywiście na stadion, tych, którzy nie mają ewentualnie bilety, będzie, będzie ten duży telebim przed stadionem, można oglądać, e, można oglądać na żywo to wydarzenie, można oglądać później koronację ewentualnie mistrzów, wicemistrzów. E, e, później będzie, będzie wyjazd zawodników na pewno Unii Leszno dla, do kibiców poza stadion, także no, no będzie na pewno się działo między godziną siedemnastą a czy tam szesnastą nawet, a północą to, to będzie, będzie co robić.
A jak to wygląda, jeżeli chodzi o ten światek żużlowy? Czy tu panuje taka zasada bij mistrza? No, Fogo Unia Leszno już dwa złote medale ma w kieszeni. Jak to tam w tym środowisku wygląda?
No, dokładnie tak to jest, że, że gdzie tam się pojawiamy i to czuć. I to nie tylko czuć ze strony zawodników, ale czuć i ze strony gdzieś tam i, i, i działaczy, i różnych in, innych instytucji związanych z, mocno z żużlem i to tak, tak to się odbywa. No niestety, no jesteśmy, jesteśmy dwa razy pod rząd mistrzem, byliśmy mistrzem, jesteśmy dalej, przepraszam. Ehm, I, no i wszyscy będą w nas uderzać. No, dodatkowo jesteśmy najmniejszym miastem tutaj w, dalej w Ekstralidze żużlowej i to też potęguje to, że ta złość innej konkurencji jest dla nas zawsze, zawsze duża.
A tak po cichu, oczywiście bez wymieniania nazw klubów, czy Piotr Rusiecki jako prezes miał jakiś telefon taki od któregoś z zaprzyjaźnionych działaczy innego klubu, tak po cichu mówił: Piotrze, trzymamy za was kciuki.
Nie, na razie takich telefonów nie było. Tutaj <laughs> tu jest dużo konkurencji wśród, wśród innych prezesów, także nie, nie, nie.
Czyli wychodzi, że wszyscy przeciwko <laughs> są, nikt tam, chyba że po cichu nie chce się przyznać.
No, no chyba, że po cichu nie chce się przyznać. No, także nie, na razie takich rozmów nie, jeszcze nie było.
A życz, życz, życzę jak najlepszego potem. Mam nadzieję, że później telefon się zrobi czerwony z es em esów, z gratulacjami, no ale to tak jak powtarzamy, piętnaście wyścigów przed nami w niedzielę, cztery punkty przewagi.
Można powiedzieć, że my w tej chwili jest mecz, nie wiem, albo gramy dwie połowy, no to pierwszą połowę wygraliśmy jeden zero, druga połowa jest przed nami i trzeba ją po prostu przynajmniej, przynajmniej zremisować.
A jak ty prywatnie radzisz sobie z tym stresem, z tym, co przed całą drużyną, przed całym klubem, bo wspominałeś, że obojętnie gdzie się nie pojawisz, to pytania o ten wielki finał są.
No dokładnie tak, nie jest to proste <laughs> zadanie, bo, bo świadomość gdzieś tam od, przez te sześć lat, gdzie jestem tutaj związany z klubem jako prezes, świadomość tego, jak to się odbywa i tak dalej, jest coraz większa i ten stres niestety jest z roku na rok coraz, coraz większy, bym powiedział. Poprzeczka jest bardzo wysoko zawieszona przez, przez nas w tym momencie. Tak jak mówię, sześć lat pracuję tutaj, piąty finał i powiem szczerze, że co, co roku jest coraz gorzej.
Tyle prezes Sportowej Spółki Akcyjnej Fogo Unia Leszno, Unia Leszno, Piotr Rusiecki. O godzinie dwunastej piętnaście spotykamy się na antenie Radia Elka ponownie. Będzie dyrektor zarządzający Fogo Unii Leszno Ireneusz Igielski. Piotrze, dziękujemy za przybycie do studia i mocno, jak cały region, ściskamy kciuki za leszczyńskie byki.
Dzięku, nie dziękuję w takim razie za życzenia, ale proszę też wszystkich o gorący doping w niedzielę dla naszych byków.
Myślę, że tego nie zabraknie.
Dziękuję.